Cześć, rozpoczynamy dzisiaj dzień piąty. Opuszczamy kemping Al Sole nad jeziorem Ledro i przenosimy się dosłownie kawałek, bo jakieś 200 metrów dalej na kolejny kemping. Ale wcześniej jedziemy jeszcze zobaczyć ciekawą atrakcję, którą Wam pokażemy. Także będę opowiadał o tym za chwilę więcej. Teraz na szybko Wam pokażę ten kemping Al Sole. Poza parcelami pod kampera są też bardzo fajne, klimatyczne domki. Tam też są takie apartamenciki. Tutaj w tym budynku znajdziecie całą bazę spa i wellness. Jak widać, jest sporo asfaltu do zrobienia rysunków czy tam torów wyścigowych, ale rewelacyjne są przede wszystkim łazienki. Są nowiutkie, czyściutkie. Jak przyjeżdżacie pod namiot bez własnej lodówki, to tutaj możecie sobie taką lodówkę wypożyczyć. Wszystko jest na kluczyk zamykane. Tam jest basen, który już wcześniej Wam pokazywałem. Woda jest podgrzewana, zjeżdżalnie dla dzieciaczków. Tutaj mamy zlewnię toalet chemicznej. Jeszcze odnośnie parcel, to każda parcela ma przyłącze prądu i wody czystej. Niektóre parcele mają kanalizację, także można się podłączyć na stałe do spuszczania wody szarej czy toalety. A jeszcze niektóre parcele mają podłączenie gazu, także jak przyjeżdżacie w zimniejszych okresach, to nie musicie się martwić o zapas butli gazowych, bo po prostu podłączycie się tutaj do sieci. Na kempingu znajduje się też sklep i restauracja, którą już widzieliście wcześniej. Zanim zmienimy kemping, jedziemy jeszcze taką dróżką wzdłuż jeziora. Dojechaliśmy już wczoraj rowerami. Jedziemy na jakiś botanical experience with food. I dojechaliśmy tutaj takimi super wąskimi uliczkami. Zobaczcie, jak to jest pięknie. Będziemy teraz zrywać z krzaczka różne warzywa, owoce i chyba z tego będziemy przyrządzać jakieś jedzenie, ale sami nie wiemy. Zobaczymy i wam to pokażemy. Okazuje się, że nie będziemy zbierać owoców tam z tych szklarni. Idziemy do lasu z naszym przewodnikiem, gdzie będziemy zbierać owoce leśne i różne zioła, z których później prawdopodobnie przygotujemy jakieś jedzonko. Zebraliśmy te wszystkie zioła i będziemy teraz z tego przyrządzać coś ciekawego. Zobaczymy co.
Tutaj herbatka już dochodzi. A tutaj rozlewamy już spód do creme brulee.
I take this away for the ice cream. I just need the hard part.
I to jest naprawdę bardzo fajne przeżycie, zbierać zioła. I teraz możemy uczestniczyć w przygotowywaniu do całego jedzenia w profesjonalnej kuchni z profesjonalnym kucharzem. Ale to będzie dobre. Popatrzcie na to jedzonko. Wszystko jest z rzeczy, które zbieraliśmy wcześniej, no może poza rybą i ziemniakami. Ale to jest niesamowite doświadczenie właśnie uczestniczyć w tym wszystkim. Pojedliśmy. Jeżeli chcielibyście zarezerwować tę atrakcję, ona się odbywa tylko raz w tygodniu. Można ją rezerwować poprzez stronę gardatrentino.it w zakładce Experiences. Trzeba to na pewno rezerwować sobie wcześniej, ponieważ na jednej atrakcji może uczestniczyć maksymalnie 7 osób. Koszt aktualnie to 25 euro od osoby. No i właśnie najpierw zbieracie ziółka, potem gotujecie i jecie. Dotarliśmy na kemping Best Ledro Camping i idziemy właśnie na taką gigantyczną ławeczkę. Zaraz tutaj obok kempingu zaczyna się ścieżka do góry. Jest stamtąd całkiem ciekawy widoczek.
Wow.
Zobaczcie.
Ale czad.
Tam na dole jest kemping. No i widok na całe jeziorko. Bajeczka. Jak będziecie na ławeczce, to pamiętajcie, że tu obok ławeczki jest taka skrytka i jest książka pamiątkowa, także można się
Mama, daj mi 3.
No, wpiszemy się Franek razem.
wpisać. Jak zobaczycie nasz wpis, to będzie nam miło, jak tam wyślecie na Facebooku, na private message foteczkę.
Albo serduszko.
Znowu na rowerkach, tym razem jedziemy na drugą stronę jeziora na kolacyjkę. Droga prowadzi nas cały czas przy jeziorze, także widoczki mamy przepiękne. Wsiadając na wieczorną wycieczkę na rowery, żeby dotrzeć na kolację, nie spodziewaliśmy się, że jeszcze będzie taki podjazd. Ale tam widać daleko jeziorko za tym budynkiem. Dotarliśmy właśnie do agroturystyki Ladasa. Podobno mają tu pyszne jedzonko własnej produkcji. Najlepsze mięso. No zobaczymy.
Zaczynamy dzisiaj dzień szósty. Jesteśmy na kempingu Best Ledro Camping, który znajduje się dosłownie 200 metrów od poprzedniego kempingu, na którym byliśmy, czyli Al Sole. Zaczynamy dzień od kawki w lokalnym tutaj barze. Wsiadamy zaraz na rowery i jedziemy na wakeboard. W drodze na wakeboard zatrzymaliśmy się jeszcze w lokalnym muzeum, Museo Palafite. Taki trochę skansen. Mam takie domeczki. Także zaraz wchodzimy do środka.
It's important the feet.
Kasia leci. Już kiedyś pływaliśmy na wake'u, ale na innym wyciągu. To jest pierwszy raz. Ale jak widać, nie jest to takie trudne, dała radę. Po pływaniu na wake'u jedziemy sobie rowerkami na kemping Al Lago, który znajduje się po drugiej stronie jeziora. Cały czas prowadzi tutaj taka ścieżka. W ogóle jeziorko nie jest duże. Myślę, że spokojnie możemy go objechać z 10 razy w ciągu dnia. Jemy lunchik na kempingu Al Lago. Mają pizzę bezglutenową, mają też pastę bezglutenową, pieczywo bezglutenowe. Także każdy celiak znajdzie tutaj coś dla siebie. Po lunchiku wzięliśmy sobie żółty rowerek wodny. Ciekawe, czy będzie podwodny.
Możemy razem pedałować?
I płyniemy gdzieś tam. Okej, dotarliśmy właśnie do Ledro Land Art. To jest taka miejscóweczka z różnymi posągami z drzewa, z drewna w lesie. Wejście jest bezpłatne, ale można tutaj wrzucić do skarbonki jakąś dotację.
We're driving cars on the Mars tonight. We're blasting off to the stars tonight. We wanna go.
So we have our cheese plat with taleggio from Ledro Valley, from Latte Ledro, formagella with truffle inside from Tremosine, formagella from goat, cheese with grapes of Enanzio, and an old cheese from Valsabbia, apple mustard and honey from Ledrotal.
Jedziemy teraz oglądać gwiazdy na taką atrakcję zwaną stargazingiem. Wyjeżdżamy kamperem na wysokość 1750 metrów, gdzie powietrze jest najmniej zanieczyszczone i widoczność jest najlepsza. Dojechaliśmy właśnie na stargazing. No droga, powiem wam, że jak na kampera to jest mega wymagająca, ale daliśmy radę. Tam już ekipa ma wystawione lunety i będziemy patrzeć na gwiazdy. Ja powiem wam, że widoczek to tutaj jest przepiękny. Dotarliśmy właśnie do Terme di Comano. Jest to piękny park. W lokalnym sklepie można kupić takie skrzyneczki z lunchowe. W zestawie piknikowym macie też od razu mapkę, gdzie można sobie zjeść taki lunchik. Że wszystko przemyślane. Podjechaliśmy właśnie zobaczyć dwa jeziorka zaraz obok Gardy. Zaparkowaliśmy przy drodze. Teraz idziemy do tamtego zamku na jakąś kawkę albo coś do picia. Niestety cała kawiarnia i restauracja w zamku są dzisiaj zajęte z powodu wesela, także wszystkiego najlepszego dla młodej pary. A my możemy raczyć się tylko widokiem. Ruszamy właśnie naszą ostatnią kolację w regionie Garda Trentino. Tym razem będziemy jeść w hotelu Grand Hotel w miejscowości Terme di Comano.
Nothing out there could ever stop me.